Dzień dobry, przyjechaliśmy do dzieci z Półkolonii.
Zgadza się, przyjechaliśmy tutaj do dzieci zrobić im małą niespodziankę. Chcecie zobaczyć, chodźcie za nami. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Wiecie, kto to jest? Piłkarze jakiego klubu? A kibicujecie Koronie?
Nie wiem.
Dawaj, przedstaw się.
Dzień dobry, Oskar Sewerzyński.
Dzień dobry, Janusz Nojszewski.
Dzień dobry, ja mam imię Roberto.
Jaki?
Roberto Corral.
Brawo dla ciebie. Chodźcie tutaj wszyscy.
A gdzie pan to nagrywa?
Na YouTube'a Korony Kielce.
No ja oglądam, Naprawdę?
Tak, oglądasz? No.
Nie, tych trzech wielkoludów. Tych trzech wielkoludów, tak? Chcecie?
Tak.
A wiecie, co oni będą robić?
Łapać!
Nie, będą uciekać, a wy ich będziecie łapać. Chcecie?
Co? Nie!
To łapiemy ich, start! Łapcie tego Roberto! Na początek panowie piłkarze pokażą wam parę sztuczek.
Co to jest najbardziej techniczne, Oskar?
Oprócz Jaśka?
Oprócz Jaśka.
Jakiś talencik się znajdzie.
Szybko, szybko, szybko. Szybko.
Roberto dziecka.
Szybko, ale prawa, prawa.
Courtois?
Spanish Courtois. Iker Casillas, lepszy.
Lepszy?
Lepszy niż Courtois.
Gdzieś!
Gol!
Ty jesteś, Robercie. Brawo! Ty z nami jesteś też. Brawo.
Brawo, Niestety!
Mamy to, panowie! Jest! Brawo!
Jest charakter, walka do końca.
Brawo!
Amigo!
Bez for! Nie lubię, kiedy dają głowy!
To wygra mecz!